Witajcie, siemaneczko. Witam po długiej, długiej, długiej przerwie. Witam wszystkich. Słuchajcie, szybki taki mały filmik dla stałych moich subskrybentów. Widzicie, ci co dawno, dawno oglądali mnie. O. Ci co mnie oglądali, wiedzą, o co chodzi. Wiedzą, gdzie jestem. Wróciłem na stare śmieci. Jeździmy, śpimy, wozimy i tak dalej. Także postaram się niedługo ogarnąć cały temat. W ogóle wszystko. I jakiś normalny filmik wam nagrać. Prezentację nie wiem, czy tu robić, czy nie, bo to wiadomo, że już jest ten sam sprzęt, co był kiedyś. Wszystko praktycznie jest to samo. Także raczej tutaj nie wiem. No zobaczymy zresztą. Chciałem tak tylko powiedzieć wam, że wróciłem za kółko. Na razie nie mam zamiaru zmieniać. Zostajemy tutaj. No i później zobaczymy. Także będzie okazja. A może was tak o do uchwytu.
Zmieniam trasę.
Będzie okazja wam coś ponagrywać. Przeważnie na razie jest Paryż. Jeździmy pod Paryż i okolice.
180 metrów.
Później zobaczymy, czy coś się w ogóle zmieni.
Skręć w prawo. Następnie w lewo.
Także jeszcze raz dziękuję, że jesteście. Nieduża grupa, ale jest. To mnie cieszy. Coś nagramy, coś wam powiemy. Muszę tylko się ogarnąć, bo niby znam pracę, wszystko to, co było kiedyś. No aczkolwiek wiecie, wszystko trzeba od nowa popoznawać. Także trzymajcie się. Jeszcze raz dzięki. Miłego dzionka w świecie wam. O, może tak. Miłego dzionka. No i widzimy się niebawem. Pozdrawiam.